Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, tym razem odcinek numer 12, odcinek z Zakopanego. Po raz drugi skoczkowie będą skakać w Zakopanym w tym sezonie Pucharu Świata. A więc dobra, nie będę przedłużać, bo jak zwykle nagrywam na ostatnią chwilę, <laughs> także będzie krótki odcinek. W poprzednim odcinku zdobyłem łącznie 286 punktów. Oczywiście Granerud wygrywał w obu odcinkach, więc zdobył bardzo dużo punktów. No i dobra, teraz jeszcze Wam przedstawię wyniki wczorajszych kwalifikacji. A więc tak przedstawiają się wyniki z wczorajszych kwalifikacji. Wygrał je Robert Johansson, drugi był Granerud, trzeci Kraft. O dziwo, czwarte miejsce zajął Simon Ammann, a dalej Polacy: Stękała, Stoch, Murańka, 10. Piotrek i resztę klasyfikacji możecie sobie tutaj zobaczyć sami. A ja przechodzę już do moich transferów na ten odcinek. Teraz dokonamy sobie transferów na ten odcinek. Jak widzicie, mam 0 zasobów, a więc no, możemy wymienić jednego skoczka. A będzie nim, w sumie zaraz się zastanowię i wam podam swój wybór. Ok, zdecydowałem się, będzie to wymiana Tande, opuści mój skład, a damy sobie do mojego składu Japończyka, rekordzistę Wielkiej Krokwi Yukię Sato. I tak będzie wyglądał mój skład na najbliższe zawody w Zakopanem, które już za chwilę, dzisiaj w sobotę o 16 i jutro w niedzielę o 16:10. A więc zapisujemy skład. Oczywiście na podium damy sobie Graneruda. Myślę, damy jeszcze Stefana Krafta i Piotrka Żyłę, niech tak zostanie. Teraz zapiszemy to i dobra. A ja wam życzę udanego weekendu i miejmy nadzieję, że Polacy pokażą klasę w ten weekend. Trzymajcie się, cześć.